Ej, widzowie, dzisiaj tutaj będziemy robić szpital, a więc zaczynamy od recepcji. A więc tak, na pewno recepcja ma stolik, krzesło. No jakby nie było krzesła, no to by było dziwnie. Recepcja jeszcze ma zawsze laptop, komputer, coś takiego. Ojeju, ale nie. No, dobra. Jakieś papiery zawsze ma do podpisania. No i oczywiście jakiś papier do podpisania, no to więc jeszcze długopis. A więc no, dajemy długopis, światełka. Światełka to może o takie coś i tu. Dobra, tutaj będzie poczekalnia. Poczekalnia jest ok. Poczekalnia to takie chyba fotele dam. Krzesła są zazwyczaj w recepcji. No dobra. I po drugiej stronie chyba też bym zrobiła. No bo co, no. Recepcja to recepcja. Prawda? No, dobra. Zawsze na recepcji są jakieś obrazy. To damy. Nie kota. O, taki obraz i może sowę. Dobra, światła. Światła, światła. U mnie światła są najgorszą rzeczą do robienia. W jakichś pokojach to coś, a kuchnia i łazienka to na odwal się zawsze robi. Dobrze. Biuro już tego lekarza. Lekarz ma zawsze jakieś biuro, biurko. Wow. A jak wam się podobają takie filmy z Toca Boca, to proszę mnie zasubskrybować, bo często wpadają na mój kanał z Toca Boca. No jakbyście mi dali łapkę w górę, to bym się nie <laughs> obraziła, a raczej przeciwnie. No i wpadajcie na kanał Milaksy44, bo ona ma genialne shortsy i filmiki długie. No jak ona już ma 2000 subskrypcji, ale jak wejdziecie na jej kanał i ją zasubskrybujecie, to myślę, że będzie jej miło. A więc dobra, jedziemy dalej. Pufa. Pufa, pufa. W sumie tutaj będzie jak u recepcji. No, na razie tak samo będzie. No. O, coś takiego zrobimy. Nie no, dobra. No dobra, może być tak, coś takiego, półki na te wszystkie rzeczy. No dobra, no to jakieś papiery. Papiery są zawsze ważne.
Długo, w sumie jakiś podkreślacz. Dwa długopisy. Dobra, kolejna półeczka. Myślę, że teraz taka wystarczy. I to będzie taki zszywacz. No zszywacz potrzebuję. No i kwiatek dla ozdoby. A już dajmy ten. Dobra, światło, światło. Światło. Może być ten. W sumie dywany są lekarze jakieś. Dobra, tam jeden taki na zachowanie pozoru. Tutaj lekarstwa będą. Może tutaj. No dobra. Jak wszystko, to wszystko. Prawda? No dobrze. To na pewno będzie... O, Boniu, to. Potrzebne zawsze, zawsze jest i dużo maseczek. Dużo maseczek. Bardzo dużo. A to na razie... Dobra, ogarnę te maseczki w... Dobra, jak mnie źle rozumiecie, to sorry, bo założyłam aparat. Kolejne to jakieś tabletki. No dobra. Teraz, jak już mamy lekarstwo, to jakieś krople. Dobra, teraz jak już mamy, no to pensetę. Pensetę i w sumie to tyle. No dobra. Zawsze jak jesteśmy u lekarza, to mamy taki taboret, na którym musimy siedzieć. Więc damy tutaj światło kolejne jakieś, żeby mu zimno nie było. Jak to lekarzu. Kwiatka jakiegoś. Może zlew, ale nie, no dobra. Siedzenie jeszcze dla rodziców. Dla rodziców to takie. Nie, bo byliśmy. Dobra, dla rodziców nie będzie, po prostu będą stali. A tutaj co będzie? Muszę się zastanowić, widzowie. O, już wiem, widzowie, to będzie kibelek. Kibelek. A więc dobra, no zrobimy ten kibelek. Hop. Hop, oczywiście dla chłopaków i dla dziewczyn trzeba zagrodzić. No dobra, kibelek. Lustro. Światła jeszcze jakieś.
Zamykamy kibelki i to cały szpital. Pa, pa!